Witajcie drodzy subskrybenci! A stwierdziłem, że nagram dla Was filmik z pozdrowieniami, bo jutro jedziecie na ampy walczyć o swoje rekordy życiowe. Nawet nie wiecie, jak się cieszę tym, że jutro jedziecie, że będziecie startować z najlepszymi studentami w Polsce. Niejednokrotnie jednymi z najlepszych powerlifterów w ogóle w Polsce. Część z nich nawet są najlepsi w Europie, ale no to już wiadomo. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że tam jedziecie. Gratuluję Wam, nawet Wam zazdroszczę. Bo też gdybym mógł, to bym chętnie tam pojechał walczyć. Także, kurczę, super. Cieszę się, że jedziecie, cieszę się, że jutro będziecie w tym autobusie, że jedzie Was tak dużo, że będziecie mieli tą możliwość sprawdzenia swoich rekordów życiowych, jakie postępy zrobiliście, jak Wam poszło od ostatniego roku, szczególnie tym, którzy startowali w zeszłym roku, gdzie się znajdują teraz, jakie postępy poczynili. Będę uważnie śledził, mam nadzieję, że będą tam jakieś wrzucane wyniki na tej stronie. Najczęściej coś tam jest wrzucane, więc muszę sobie koniecznie zapisać w komórce adres, bo będę szukał i będę przeglądał, będę patrzył, jak tam Wam idzie. Słuchajcie, życzę Wam dobrej zabawy przede wszystkim. No właściwie to nie, odwrotnie. Życzę Wam przede wszystkim pobicia swoich rekordów życiowych i ustanowienia nowych. Życzę Wam tego, żeby wszystkie trzecie podejścia zostały zaliczone. Pamiętajcie o komendach, to też jest bardzo ważne. W przysiadzie dwie komendy, start, stojak. W klacie trzy komendy, start, góra, stojak. Nie? Trzy komendy, pamiętajcie. I jedna komenda w martwym ciągu. Pamiętajcie, jedna komenda w martwym ciągu, odłóż. Nie czekacie na komendę start, tylko od razu podchodzicie, wciągacie, czekacie, aż sędzia zrobi jedną komendę odłóż wraz z machnięciem ręką i odkładacie. Nie puszczajcie nigdy sztangi. Pamiętajcie, komendy bardzo ważne. No i przede wszystkim dobrych startów Wam życzę. Naprawdę Wam zazdroszczę. Kurde. Mam nadzieję, że wszystkim Wam pójdzie bardzo dobrze. Że pobijecie swoje rekordy życiowe. Kurde, tego Wam życzę najbardziej. Tego, żeby pobić swoje rekordy życiowe. To jest jednak najfajniejsza rzecz właśnie. Wystartować w prestiżowych, dobrych zawodach i zweryfikować, czy Wasza praca, czy cały rok tego, jak trenowaliście, jak się staraliście, jakie to przyniesie owoce.
Bo nie ukrywajmy, wy jesteście pasjonatami. Wszyscy, którzy tam się znajdują w tym autobusie, to jadą tam z pasji, z miłości do sportu i rozwijania samego siebie. No właśnie tym jest powerlifting. Powerlifting tak naprawdę nie jest sportem zespołowym, jest to sport silnie indywidualny. Nawet jeżeli jedziecie tam jako drużyna, to jesteście po prostu zbiorem niepowtarzalnych indywidualności, ludzi, którzy postanowili rozwijać siebie niejednokrotnie dużym kosztem osobistym, finansowym, czasowym. Nikt tego nie bierze pod uwagę, że powerlifting to jest dużo czasu, finansów, żarcie i wiele innych wyrzeczeń. Więc naprawdę bądźcie z siebie dumni, nie? Bo to jedziecie na prestiżowe, dobre zawody. Słyszałem, że będzie 5 pomostów, tak czytałem na tej stronie. Ciekawe, ciekawe, w ogóle ciekawe jak będą wyglądały te zawody, te ampy. Bawcie się tym. Ja wam powiem, że kurczę, ja już nie mogę startować z wami, nie mogę z wami jechać, ale naprawdę, jakbym mógł, to zrobiłbym wszystko, żeby z wami pojechać i tam wystartować na tych zawodach.